Ubrana na stole pierniki z ziołem Zamiast kompociku wnętrze kubka fioletowe Elwy Mikołaja ujebane mefedronem Dzisiaj jest Wikilia, a twój stary bije żonę To będą super święta, Rudolf ciągnął koksu gieta Na niebie pierwsza gwiazda odpalam pierwszego skręta Na głośnikach kuba nie leci, żadna kolena Niech spłonie każda komenda Pamiętajcie szanujcie swoich bliskich Zwłaszcza w święta z załamany Mikołajowo mam na future Puka do drzwi, ja puka Chodzi ja uciec uciek Mówię wam, święta to skam Tak to dziś wygląda w skrócie Na skunione renifery A święty Mikołaj Pali krak Pizdy pijące są. Dla denaturat, pod choinką dwa prezenty, lego i skręcony bat, w końcu powróciły święta, jebać patrz -y smacznego karpia.